Cześć, to znowu ja, Eryk Gołota. Dzisiaj będzie krótko z wierzby i na temat, bo ja się w zasadzie <coughs> was chciałem dzisiaj coś zapytać. Jakbyście mi mogli powiedzieć, czy ten mieczyk jest kotny? Od paru dni już tego obserwuję i mu ten brzuch rośnie, więc chcę tylko potwierdzenia od was, że on jest kotny, bo ja bym chciał go do kotnika przełożyć, wiecie? <coughs> Ja też się już rozchorowałem, bo ja nie chciałbym stracić tych rybek malutkich olmieczyków. Mógłby być ładny miks. To jest moja samica, ta czarna. I to jest mój samiec, ten pomarańczowy. Ta czarna ostatnio nie daje się temu... Ten czarny ostatnio cały czas skubie i nie wiem. Patrzcie na jej brzuch. Ona jest kotna czy nie? Jakbyście mogli odpowiedzieć mi w ciągu 24 godzin, to w ciągu dnia lub dwóch, to proszę o odpowiedź, bo naprawdę nie chcę stracić tych małych. W dzisiejszym odcinku to już będzie na tyle. No, w zasadzie odcinku, takim małym pytaniu. Dobra, no to narka. Odpowiedzcie mi.